Moi drodzy, ja muszę was troszkę rozczarować, bo to był ostatni występ już na dzisiejszym koncercie. Żeby muzyka w naszych sercach grała zawsze i żebyśmy już nigdy nie musieli walczyć o wolność. Mamy jeszcze jednego gościa tutaj na tym koncercie, więc o kilka słów zapraszam panią dyrektor.
Klasy trzecie i drugie pamiętają, że ja jestem co roku. I co roku jestem wzruszona. To, co tutaj widzieliśmy i co ja słyszałam, wzruszyłam się do łez. Dobrze, że teraz e, mogę mówić. Dziękuję serdecznie wszystkim paniom, które przygotowały te piękne występy. Brawa dla swoich pań. I dziękuję również organizatorkom, które co roku tutaj przygotowują i scenografię, i występy, czyli pani Agata Sowa, pani Ada Jastrzębska i panie, których tu nie widać z przodu, a też pomagały, to jest pani Ania Kaczyńska, pani Ania Sielska i pani Julita Ciosek. Ja jeszcze tylko na koniec, żeby wiem, że już chcecie, już chcecie mieć przerwę. E, ja czekałam cały rok. Cały rok czekałam na ten koncert. Naprawdę, jak usłyszałam na początku, Polska jest niepodległa, to już po prostu serce mi gdzieś tam urosło. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym roku.